Audycja Adopcyjne ABC, audycja Śląskiego Ośrodka Adopcyjnego w Katowicach, oddział do spraw adopcji i wspierania rodziny w Częstochowie. Dziś na naszej antenie goszczę panią Żanetę Janik, kierownik ośrodka, i panią Justynę Pietrzycę-Reterską, psycholog ośrodka. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
Dobry.
Dotrzymam słowa i powiem, że nie będę zadawał dzisiaj pytań, tylko czekał na wypowiedzi pań w kolejnych naszych zagadnieniach z alfabetu adopcyjnego. A dzisiaj chcemy poruszyć dwa hasła: R jak relacja i szkolenie. Troszeczkę musimy przyspieszyć, bo czasu mamy mało. Trzy ostatnie spotkania przed wakacjami, więc oddaję paniom głos. A dotrzymam słowa, obiecuję. <laughs> Będzie mało pytań, żeby było więcej treści z waszej strony. Oczywiście to pół żartem, pół serio.
Mhm.
R jak relacja.
Mówiąc o relacji, no mówimy tak naprawdę o tym, co jest kwintesencją adopcji i w ogóle tego, co powinno być, mówiąc o rodzinie i o tym, co istnieje między rodzicami a dzieckiem. Adopcja ma oczywiście ten taki formalny, prawny wymiar i to oczywiście też jest bardzo ważne, że w taki formalny sposób sankcjonuje ten statut dziecka w rodzinie. Natomiast bez relacji, bez tej więzi, która powinna między dzieckiem a rodzicami nawiązać się taka, jakby to było ich dziecko biologiczne tak naprawdę, no bez tego nie możemy mówić o powodzeniu tej adopcji, o tym, żeby ta rodzina funkcjonowała tak, jak należy.
Gryzę się w język, tę relację się zawiązuje już w tych pierwszych momentach spotkania z dzieckiem, kiedy rodzice są pewni tego, że chcą je adoptować.
Dokładnie tak. To jest ten początek i oczywiście mówiąc o tej relacji, mówimy o jej budowaniu i to jakby samo już to sformułowanie powoduje, że mówimy i rozumiemy tą relację jako proces. Tak? Nie jest to coś, co się dzieje od tak i podczas jednego spotkania, jednego kontaktu z dzieckiem, tylko właśnie to jest coś, co ten swój początek ma podczas pierwszego kontaktu. Aczkolwiek wcale nie musi być też tak, że jakiś nie do końca udany, powiedzmy, pierwszy kontakt musi rzutować na to, że cała adopcja zakończy się niepowodzeniem. Ten pierwszy kontakt może być bardzo różny, towarzyszą mu jednak zazwyczaj bardzo silne emocje, pozytywne oczywiście zazwyczaj, ale jednak te emocje mogą spowodować, że rodzina zablokuje się w jakiś sposób, że nie będzie w stanie tak w pełni tego kontaktu z dzieckiem nawiązać, a kolejne kontakty na przykład już pokazują, że idzie to w bardzo dobrym kierunku.
Jak to w normalnej, biologicznej rodzinie bywa?
Dokładnie tak. To, co warto tutaj na pewno podkreślić i na co bardzo zwracamy uwagę przygotowując kandydatów, że Tym inicjatorem w nawiązywaniu kontaktu i w tworzeniu tej relacji powinni być zawsze rodzice. Tak? Oczywiście relacja, no to jest obecność dwóch tutaj tak elementów. Musi być i dziecko, i rodzice, i mówimy tutaj o wzajemności, bo na tym polega każda relacja. Natomiast no jednak te proporcje są tutaj absolutnie takie, że to po stronie rodziców powinna być inicjatywa, inicjowanie tych różnych aktywności, zachęcanie dziecka. Dzieci mogą bardzo różnie się zachowywać, mogą być też spięte, zdenerwowane, mogą mieć swoje obawy, które powodują, że z ogromnym tak niepokojem i ostrożnością będą podejmować kontakt, bo już wiele razy zawiodły się na dorosłych, po prostu mówiąc tak najogólniej.
Potrzeba dużego wyczucia.
Więc to zawsze po stronie dorosłych, po stronie kandydatów adopcyjnych, po to przygotowują się podczas całego procesu adopcyjnego, tak, który też trwa jakiś czas, żeby, no zakładamy, że na tym etapie, kiedy dochodzi do kontaktu z dzieckiem, że naprawdę rozumieją, z czego różne emocje dziecka mogą wynikać i rzeczywiście z taką przyjmują to jako, nawet jeśli ze strony dziecka jest początkowo jakiś opór, no to przyjmują to właśnie ze zrozumieniem, a nie jako coś wymierzone przeciwko nim.
Czy podczas szkolenia można się nauczyć budować taką relację z dzieckiem, które trafia do adopcji? Czy ten cały proces szkolenia, godziny spędzone u was w ośrodku też przewidują taki temat związany z budowaniem relacji?
Tak, no jakby w ramach jakby szkolenia też właśnie pokazujemy rodzinom i opisujemy na przykładzie naszych rodzin, które w takich spotkaniach pierwszych czy kolejnych kontaktach uczestniczyły, jak może dziecko się zachować i możemy im w jakiś sposób naszkicować, tak można jakby powiedzieć, jak ten pierwszy kontakt, jak te relacje i budowanie może wyglądać. No jakby każda sytuacja oczywiście jest inna, każdy rodzic jest inny, każde dziecko jest inne. Natomiast no, staramy się przygotować w ramach szkolenia kandydatów najlepiej, jak potrafimy. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich sytuacji, ale pokazujemy na przykładzie rodzin, na konkretnych sytuacjach, z czym rodziny się mierzą, tak? Gdzie w ramach szkolenia mamy informacje teoretyczne, ale też staramy się tak od strony takich sytuacji życiowych też pokazać. W ramach szkolenia zapraszamy rodziny adopcyjne już zawiązane, więc jakby tak kandydaci mają możliwość rozmowy już z konkretną rodziną, z ich konkretną sytuacją, jak u nich to wszystko wyglądało. Wiemy i jesteśmy tego świadome, że jakby rodziny na początku słysząc o szkoleniu to tak no z dużym dystansem i oporem i po co nam takie szkolenie. Rodzice biologiczni nie przechodzą szkoleń żadnych.
Natomiast no, po ukończeniu szkolenia widzą, że jednak jest to bardzo, bardzo wartościowa rzecz, która bardzo dużo wnosi. No, w ramach szkolenia też dajemy różne tematy do przemyślenia, do przedyskutowania sami ze sobą, jak również jakby w parach małżeńskich, tak jak oni widzą ten temat, co oni sobie mogą myśleć w danej sytuacji, jak się zachować.
Po drugie, rodzice biologiczni, którzy są świadomi swojego rodzicielstwa, ile dzisiaj szukają też takiej fachowej wiedzy na temat wychowywania dzieci, budowania z nimi relacji na różnych etapach życia, czy wtedy, kiedy są małymi dziećmi, nastolatkami, czy później już dorastającymi, więc to jest całkiem coś normalnego. Tylko może szkolenie, sama nazwa brzmi tak może niecodziennie, tak, bo ktoś może to kojarzyć z jakimś egzaminem później końcowym, no to nie o to chodzi.
Zniechęcająco może trochę tak, a natomiast... Nawet często od uczestników szkolenia słyszymy taki właśnie komentarz na koniec, że w sumie to nasi znajomi tacy i tacy też może powinni w takim szkoleniu uczestniczyć, albo ktoś tam też powinien, bo my teraz na przykład widzimy, że oni w postępowaniu z dzieckiem niekoniecznie robią, mogliby robić lepiej, tak? No niekoniecznie, że robią źle, ale mogliby robić lepiej, lepiej dla tych wzajemnych relacji, lepiej dla dziecka, z mniejszym napięciem, tak? Bo jeśli zastanowimy się bardziej i więcej czasu poświęcimy na to, mamy taką przestrzeń, żeby się zastanowić, z czego różne reakcje dziecka wynikają, to dużo łatwiej nam jest wtedy dziecko zrozumieć i to jest naprawdę uniwersalna zasada, nie dotycząca wyłącznie adopcyjnego rodzicielstwa, a tak naprawdę każdego. Ja jeszcze do szkolenia nawiązaliśmy już płynnie, ale jeszcze do tej relacji, bo tak skupiliśmy się na tym pierwszym kontakcie, natomiast po pierwszym kontakcie, który oczywiście jest bardzo ważny i stanowi jakby tu punkt wyjścia do tego, co dalej, no to tak naprawdę już taką przestrzenią na budowanie się tych relacji jest ten moment powierzenia pieczy, czyli ta sytuacja, kiedy już gdzie dziecko może zamieszkać już wspólnie z rodziną i wtedy to jest dopiero takie doświadczenie, które pozwala na takie znacznie jednak pełniejsze poznawanie się w codziennych różnych sytuacjach, zarówno pozytywnych, ale też trudnych, bo jak w życiu te sytuacje się oczywiście przeplatają i to tak naprawdę jest dopiero takie prawdziwsze, tak?
Ale jeszcze wrócimy do relacji.
No bo te kontakty oczywiście są ważne, te wstępne kontakty, one muszą być, natomiast no one są takie mało, mało prawdziwe w tym sensie, że są to odwiedziny u dziecka, tak? To są też trudne sytuacje, bo dziecko na pewnym etapie już się związuje z rodzicami, bo już właśnie ta relacja jest coraz silniejsza, więc przeżywa każdy odjazd rodziców, tak? A dziecko pozostaje jeszcze wciąż w rodzinie zastępczej, w placówce. Natomiast to wspólne zamieszkanie, no to rzeczywiście to jest taki prawdziwy początek budowania tych prawdziwych relacji, takich jak między dzieckiem a rodzicami.
I chyba trzeba w ten proces wpisać też taki moment kryzysowy. On wcześniej czy później na pewno nadejdzie.
Tak, to jest po prostu życie, jest to nieuniknione.
Nieuniknione.
Dwa byty, tak, które do tej pory funkcjonowały oddzielnie, są połączone ze sobą, tak każde dziecko ma swoją trudną niejednokrotnie historię, rodzice są oczywiście przygotowani do wielu rzeczy, ale też tak naprawdę no, dużo jest prawdy w tym powiedzeniu, że dopóki nie doświadczamy jakiejś sytuacji, to też tak naprawdę do końca nie wiemy, jak zareagujemy, jak się zachowamy, co poczujemy.
Tak.
Więc jest to ogromna lekcja pokory na pewno dla kandydatów. I no, to, co wielokrotnie tutaj już powtarzałyśmy, dlatego to przygotowanie całe adopcyjne jest tak ważne, bo i tak bywa, że jest bardzo trudno i my to słyszymy od naszych rodzin. Natomiast myślimy sobie, że gdyby to było, tak ta adopcja byłaby z pominięciem tych wszystkich procedur, no to wiele tych adopcji naprawdę dużo więcej kończyłoby się na pewno niepowodzeniem, bo bardzo trudno byłoby sobie właśnie z tymi kryzysami poradzić, bo trudno byłoby zrozumieć dlaczego, jak, że przecież my się tak staramy, a dziecko tego tak w cudzysłowie nie odwdzięcza nam się, tak? A trzeba naprawdę bardzo, bardzo dobrze rozumieć, skąd różne zachowania dziecka się biorą i wtedy jest dużo łatwiej. Ale kryzysy są, ale po każdym kryzysie przychodzi <laughs> ten lepszy czas i wtedy już zazwyczaj jest z górki.
Mhm. Na pewno trzeba nam się uzbroić w cierpliwość, nie? To jest taki warunek bardzo konieczny w adopcji.
Tak, i jakby cały czas też to w ramach szkolenia rodzinom mówimy i bardzo dużo staramy się dużo przykładów podawać.
Mhm.
Mimo to rodziny mówią, że rzeczywiście to było mówione na szkoleniu, ale oni nie myśleli, że to ich dotyczyć będzie również, że rzeczywiście zderzają się z trudnymi sytuacjami, zderzają się z swoimi emocjami, których wcześniej nie myśleli, że one będą aż tak mocne i aż tak silne.
Aha.
Więc jakby no, szkolenie ma bardzo duże znaczenie właśnie po to, żeby rodziny usłyszały, z jakimi trudnymi sytuacjami mogą się zmierzyć. No właśnie, żeby w jakiś sposób też ich przygotować, żeby byli świadomi trudnych chwil, trudnych momentów, które no, w budowaniu tej relacji są bardzo ważne.
Mhm. I żeby się nie poddawać w takich sytuacjach, tylko stawiać im czoła, szukać fachowej wiedzy i też sposobów rozwiązywania tych trudnych chwil.
Tak. Nie. Tak, tym bardziej, że rodziny wiedzą, że mogą do nas zadzwonić. My też w tych trudnych momentach ich wspieramy i no, staramy się, jeśli tylko rodzina się zgłasza i mówi, to jakby im też dajemy wsparcie. Biologiczne rodzicielstwo na pewno może być w jakimś stopniu no, łatwiejsze, tak, niż takie adopcyjne, no bo z pewnymi sytuacjami rodzice biologiczni się nie spotkają.
Tak. W życiu. No i w tym miejscu, drodzy Państwo, kończymy nasze spotkanie. Mało było pytań dzisiaj w audycji, prawda?
Zgadza się, dotrzymał pan słowa.
Dotrzymałem słowa. <laughs> Cieszę się bardzo. Po naszej rozmowie osoby interesujące się adopcją mogą w głowach mieć jeszcze jakieś pytania, jeśli chodzi o te dwa zagadnienia, które dziś poruszyliśmy na naszej antenie. Relacja i szkolenie. Gdyby Państwo mieli takie pytania i chcieli fachowej odpowiedzi, to prosimy o kontakt, który za chwilę na końcu audycji Państwo usłyszą w specjalnym komunikacie. A za udział w dzisiejszym programie dziękuję pani Żanecie Janik, kierownik Śląskiego Ośrodka Adopcyjnego w Katowicach, Oddział do Spraw Adopcji i Wspierania Rodziny w Częstochowie. Dziękuję.
Dziękuję.
I dziękuję też pani Justynie Pietrzycy-Reterskiej, psycholog ośrodka. Dziękuję.
Dziękuję również.
Więcej informacji związanych z adopcją mogą Państwo szukać w ośrodku adopcyjnym przy ulicy Jana III Sobieskiego 17B w Częstochowie pod numerem telefonu 501 359 818 lub 501 362 844. Można też wysłać maila na adres ośrodek@adopcje.czest.pl. Adres pisany bez znaków polskich. Przypominam, że naszych cotygodniowych audycji mogą Państwo słuchać na stronie internetowej radiojasnagora.pl lub też na Spotify'u, iTunesie i innych platformach podcastowych.